Krew nieśmiertelnego ożywiła cię. Nawet jeśli świat oszaleje, my przetrwamy.
Yedi ölümsüzün ziyafeti İstanbul.
W Stambule ukrywa się 7 nieśmiertelnych. Bez obrońcy nie mamy najmniejszych szans.
Muhafızsız İstanbul'un yedi ölümsüz karşısında hiçbir şansı yok.
Powinniśmy zniszczyć miasto i całą ludzkość. Usuńmy najpierw obrońcę. To nasze odwieczne marzenie. Sam sobie nie poradzę. Potrzebuję cię. Jesteś moją jedyną nadzieją. Obiecałem Hakanowi, będę go ochraniać. Mamy ci wierzyć? Jestem potomkiem obrońców. Niedługo uderzą.
Çok büyük bir saldırı planlıyorlar.
Planują coś dużego. Grozi ci niebezpieczeństwo. Tobie i wszystkim. Pomogę.
Artık savaş başladı, savaş.
Rozpoczęła się wojna i zamierzam ją wygrać.
Kazanacağım.
Z tobą czy bez ciebie?